Ja bardzo lubię piłkę nożną, wiem, że pan też. Składy się można podawać na godzinę przed meczem. Znaczy trzeba podać na godzinę przed meczem. I tutaj też jest taki termin, szóstego września, my go dopełnimy. Nie jest tak, że jest jakaś nagroda dla trenera, który e, publikuje składy cztery godziny przed meczem. Nikt tego nie robi, prawda? No, no wyście odsłonili szybciej i co wyszło? E, Państwo musieliście usuwać kandydatu, kandydatkę, która jakieś bezduszne słowa o zwierzętach powiedziała. Pan zresztą się z nią zgodził. Wy usuwaliście kandydatkę, która chciała abortować dzieci do dziewiątego miesiąca, którą wy z kolei przyjęliście czy, czyimś kosztem.
To nieprawda.
No i co z takiej komedii wynika? My mówimy o konwencji programowej, którą dziewiątego września będziemy mieli. Chcemy, chcemy iść z poważnym programem do Polaków. Jak to wygląda po stronie, po stronie opozycji? Platforma Obywatelska jest de facto partią taką, której cały program się skupia na ośmiu gwiazdkach. To jest nienawiść, agresja, zresztą wystarczy zobaczyć każde z przemówień Donalda Tuska. Konfederacja mówi, że chce wywrócić stolik, pić piwko i zrobić grilla. Mówią i tak, że nie chcą rządzić, więc w sumie chodzi, rozumiem, o to, żeby mieć więcej posłów i o nic więcej. Lewica no, w zasadzie mówi to samo, co Platforma, tylko chce wojny światopoglądowej. Niestety jest tak, że ma być powrót króla polskiego bezrobocia, Donalda Tuska. Wczoraj się okazało, że wraca także król dzikiej prywatyzacji Janusz Lewandowski, który zapowiada, że, że dalej trzeba prywatyzację prowadzić, czyli okazuje się, że jednak kolejne pytanie z referendum ma głęboki sens. Jeżeli on mówi o polityce miłości, to mam wrażenie, przepraszam, że mamy do czynienia z jakąś schizofrenią polityczną. Wystarczy zobaczyć, ja też roz, rozmawiam, mam wrażenie, że dużo więcej z ludźmi niż państwo. Wczoraj byłem, wczoraj, no tak, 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 tak mi się wydaje.
Na jakiej podstawie pan to stwierdza, że pan więcej rozmawia?
Wczoraj byłem w, w Fordonie, w Bydgoszczy, rozmawiałem z szeregiem ludzi, byłem na dożynkach w Szubinie i w Sicienku i powiem jedno, e, e, znaczy tam nikt waszej polityki miłości nie dostrzega. To e, owszem, gromadzicie tych, którzy... I tak wygląda każde przemówienie Donalda Tuska. To jest jeden wielki hejt, jedna wielka, jeden, taka nienawiść podniesiona do, do olbrzymiej potęgi i to jest wszystko to, co charakteryzuje dzisiaj opozycję. Ja napisałem książkę, którą pierwsze egzemplarze odebrałem, Zmanipulowani, czyli jak dobrze ludzie dają się uwieść inteligentnej propagandzie.
To promocja, <laughs> spotkanie promocyjne.
Tak, wie pan, nie, wykorzystuję to w tym sensie, żeby pokazać często...
Ale to o wyborcach PiSu pan napisał książkę?
Wie pan co, ja panu ją sprezentuję i będzie pan mógł, i będzie pan mógł zobaczyć, o czym ona jest.
Dziękuję.
Ona jest o właśnie wielu rzeczach, które próbuje, próbowaliście w ciągu ośmiu lat w taki cyniczny sposób wykorzystywać. Także specjalnie dla pana, jako przedstawiciela Platformy, bardzo proszę.
Dziękuję, ale myślę, że to najbardziej zmanipulowanie.